Rinascita, nowy region Wuthering Waves, który pojawi się już 2 stycznia 2025 roku. Ale czy warto na niego czekać? Czy to będzie ten moment, który zmieni naszą przygodę z grą? Czego można spodziewać się po nowej aktualizacji i co mogłoby uczynić ową aktualizację wyjątkową? Zacznijmy od tego, co jest praktycznie pewne. Nowy region oznacza nowe echa, nowych bossów, miejscówki, gadżety, macy i zapewne kolejną porcję unikatowych mechanik. Mam nadzieję, że mapa Rinascity dorówna rozmiarom oryginalnej, tej z aktualizacji 1.0, a nawet będzie stopniowo rozbudowywana, tak jak na przykład dostaliśmy Mount Firmament czy Black Shores. Oczywiście spodziewajmy się również nowych sonat, które dodadzą świeżości do rozgrywki. Ale czy to wszystko? Cóż, mam w głowie kilka pomysłów. Wyobraźcie sobie nowy region z całkowicie odmiennym podejściem do ech. Rework, który sprawiłby, że rotacje stałyby się bardziej płynne, a animacje krótsze. Marzę o echach, które nie są tylko jednorazowym buffem, ale pełnoprawnym elementem strategii. A co z przenośnym syntezatorem? Dobrze wiecie, że na niego narzekam. Kto nie chciałby unikać teleportowania się do miasta co chwilę? Ta mała zmiana, ale jakże znacząca dla płynności rozgrywki. Jedno z moich największych życzeń na aktualizację 2.0? Możliwość zmiany między męskim a damskim main charakterem. Wiele scen w grze zyskałoby inny wymiar w zależności, czy gramy z perspektywy męskiego lub damskiego głównego bohatera. Czy Kuro nas zaskoczy? Zobaczymy. Z nowym regionem powinniśmy otrzymać również rozszerzenie poziomów i milestone'ów. Oby. Może nowa mechanika związana z databankiem? Nowy region to nowy ekran ładowania. Bo czemu by nie? A jakie są Wasze nadzieje związane z aktualizacją 2.0? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów z gry. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć!